Pięć osiemset osiemdziesiąt osiem. A w pamięci naszego komputera znajdują się nazwiska dwustu osób losowo wybranych przez system spośród tych wszystkich z Państwa, którzy udzielili prawidłowej odpowiedzi na pytanie konkursowe. Pora, byśmy uruchomili program losujący i wtedy będziemy mogli przekonać się, kto stanie przed szansą zdobycia głównej nagrody. Mamy osobę, która jest abonentem telefonu komórkowego w sieci Era. Dla tej osoby, jeśli dobrze odpowie, będziemy mieli kwotę dwudziestu tysięcy złotych, ale to za chwilę. Najpierw musimy się dodzwonić. To jest zawsze ten moment, kiedy wszyscy mogą mieć nadzieję, ci z Państwa, którzy brali udział w naszych konkursach. Ja również mam oczywiście nadzieję, że się dodzwonimy. Początek jest udany.
Halo?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Tu Robert Samot ze studia Telewizji Polskiej w Warszawie. Czy wysłała Pani S M S na konkurs Audiotele związany z telenowelą Klan?
Yy, tak.
Bardzo się cieszę. Proszę ze względów formalnych o imię, nazwisko i miejscowość, w której Pani mieszka.
Halo?
Tak, tak, ja mogę jeszcze raz. Czy Pani mnie słyszy?
Tak.
To proszę ze względów formalnych o imię, nazwisko i miejscowość, w której Pani mieszka.
Warszawa.
Bardzo dobrze, to domyślam się miejscowość. A teraz prosiłbym imię i nazwisko. Ja... S...
Grażyna Domańska.
Dobrze. E, Pani Grażyno, wobec tego proszę o odpowiedź na pytanie konkursowe. Odnoszę wrażenie, że jest Pani nieco zaspana, a przynajmniej zdziwiona. Uprzedzam, to nie jest żaden żart. Ja chciałbym, jesteśmy teraz jak najbardziej na żywo w programie pierwszym Telewizji Polskiej, chciałbym Pani zadać pytanie konkursowe. Brzmi ono tak. Kto w telenoweli Klan gra rolę doktora Piotra Rafalskiego? Wiktor Zborowski, Jacek Borkowski, Marian Kociniak czy Marian Opania?
Jacek Borkowski, odpowiedź B.
Oczywiście to bardzo dobra odpowiedź. Czy dotarło Pani, co w tej chwili, do Pani, co w tej chwili ma miejsce?
Yy,
Wygrała Pani. Dobrze, to jest dobra odpowiedź.
<laughs> jestem zaskoczona.
Wygrała Pani dwadzieścia tysięcy złotych. Naprawdę.
O Jezu, to niemożliwe.
To nie tyle siły nadprzyrodzone, co konkurs Audiotele w Telewizji Polskiej i zaręczam Pani, jest to możliwe.
No, jestem strasznie zaskoczona, jeszcze nigdy w życiu nic nie wygrałam.
No ale dlatego...
Mąż podszedł aż pod sam ekran telewizora, bo nie wierzy.
E, tak, no to ja z telewizora tutaj do męża serdecznie pozdrawiam małżonka i panią. To wszystko jest naprawdę.
Dzie-
E, <laughs> cieszę się razem z państwem, życzę spokojnej nocy. Gratuluję serdecznie. Dobranoc.
Dziękuję bardzo, dobranoc.
Proszę Państwa, dla wszystkich tych, którzy byli najbliżej szczęścia, nagrody pocieszenia. To płyty kompaktowe Robbiego Williamsa oraz płyty D V D z koncertem tego artysty w londyńskiej Royal Albert Hall. A nagrody to otrzymują pan Grzegorz Bogdala, posiadacz telefonu bądź posiadaczka w sieci Idea, główna zwyciężczyni, y, która posiada telefon w sieci Era, posiadacz telefonu w sieci Plus i pan Jerzy Maciejewski z Krakowa. Pan Grzegorz Bogdała był z Radzionkowa. Gratuluję raz jeszcze wszystkim zwycięzcom, a dla Państwa mam kolejną bardzo ciekawą propozycję. Otóż już od tej chwili widzów tak jedynki, jak i dwójki zapraszam do udziału w dwóch konkursach Audiotele. Wiosną wszystko pączkuje, w związku z tym nasze konkursy również. W każdym z tych konkursów można wygrać dwadzieścia tysięcy złotych. W programie pierwszym będzie konkurs dotyczył nowej polskiej komedii Kariera Nikosia Dyzmy. W dwójce serialu Na dobre i na złe. Już od tej chwili można dzwonić bądź es em esować, a wszelkie informacje o naszych konkursach odnajdą Państwo tradycyjnie na siedemset siedemdziesiątej piątej stronie Telegazety. Jeden es em es, jeden telefon, a dwadzieścia tysięcy złotych może stać się Państwa własnością. Życzę powodzenia w grze i nie tylko. Dobranoc.
Audio Tele.